Witajcie, to wasz kochany, lubiany i niecierpiany, niezniszczalny w kolejnym odcinku z Europki. Jak widzicie, na ten stan, gdzie my jesteśmy, w jakim położeniu, wypowiadamy sobie wojenkę szybciutką i wiecie komu. Zginął mi w międzyczasie lider. Wywaliłem już tego typka od y, P Explorera, tak to sobie nazwę. Wy możecie już Protect Trade. Gdzie możecie Protect Trade? A w no Nowogrodzie. W Nowogrodzie. Nie wiem, czy nawet dopłyną, ale zobaczymy. <clears throat> To więc wypowiadam wojnę Czarace. Yy, z kogo mogę? Od, od ciebie. Jak będziemy toczyć wojnę z Francją, to się Sabaudia przyda oczywiście. I okej. Delect War. Kolonia Casus Belli. Nie masz nikogo. I bijamy się. Mm. Co za wspaniały widok. Nie no, niezbyt wspaniałe, ale to jest wspaniałe. Mm. Mm. Te rzeczy. O, trzeci level. E, G. E, znaczy D. Do, o, chyba macie... Co wy macie? Jakie idee? Halo, halo. Wy macie... Nie macie żadnych. No to musieli sobie zrobić jakąś e, religijną reformę. E, dlatego, że mają kolonistę. Mm. Zajmują ten kraj. Brać Kochambę jako własny, własną kolonię? Chyba wezmę. Chyba wezmę. Chyba mnie skusiłeś do tego myślenia, mój przyjacielu. Co tutaj masz? Nawal. A ta prowincja miała bardzo duże szanse na złoto. No, dziesięć procent. To dużo. I okej. Ignore the demands. Plus dziesięć pre... O, fajnie. Prestiżu mamy na pęczki, no to ja się nie przejmuję. Tutaj są góry, a oni są pewnie zacofani technologicznie mocno. I nasza latająca husaria by powinna to wygrać. Na razie sobie... A, i wziąłem nowe idee. Pff, religijne. Dlaczego religijne? No to jest... No proste, wam powiem.
Mają bardzo fajne idei, e, polityki, jaki będę miał casus belli, tak, zaraz będę miał imperializm, jaki będę miał misjonarza. Zastanawiałem się też nad ekonomicznymi, ale po co mi więcej hajsu? Recall. A. God damn it. God damn right. A gdzie ja miałem te bunty? Czy to mojego wspaniałego wasala? Nie. Halo? Wasala mojego jakiegoś wybuchły. Hmm. Chyba w Sabaudii. Nie, to znaczy tutaj gdzieś. Tutaj nie, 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 nie. Tu. Minusy dużego kraju, musicie szukać wszy-, wszystkiego. Ładnie nawet skolonizował to wybrzeże, trzeba przyznać. Ale będę, będę miał wojnę z szanowną Wielką Brytanią nieuniknioną. Okej, dalej nawracajmy. Zastanawiam się, czy nie zrobić taki most życia. Ale nie, systematycznie nawracajmy. Bogatsze prowincje. To jeszcze jakoś macie lewą religię. Wyzwalam was. Przez co mam taką dużą... E, ale to już powoli spada. Autonomia. I okej. Czekam, aż ten forcik sobie padnie. Tak miło będzie, jeżeli padniesz. Ech. Dzisiaj jest piękny dzień, nie wiem czemu tutaj siedzę, ale postanowiłem wam nagrać odcineczek. Z nimi mogę sobie poprawić. Z wami poprawiłem. Z wami też mogę. Czyli wami już poprawiam, czyli tu. Mają wojnę. Ciekawe, czy oni przyjdą, moi wspaniali, wspaniałe nacje kolonialne. Mm, okej. Zwyciężyliśmy. Chyba mogę tutaj już ulepszyć flotę, która stoi właśnie w dokach. Jak widzicie, dobudowuję sobie ciężkie statki, dlatego że Osmanie są płodami. Na razie w marynarce, nie wiem jak to jest. A jeszcze jedno tyknięcie. Żeby mi się dyplomata nie nudził, wyślemy. Tutaj mogę cię wysłać? O nie. Zacząłem nawracać kulturę, bo miałem kapa e, dyplomatycznych i na nic nie miałem wydać. E, z wami mogę zacząć. Teraz ze wszystkimi poprawiam relacje. I okej, jak to wygląda? dwudziestotrzytysięczna armia tutaj stoi.
E, Taksyt. Zawsze biorę taksyt. Ech, jakoś tak lubię podat-, podatki nakładać. W pewnym momencie mus-, muszę przestać. Ale wiecie jak jest. Kolejna daje, daje ciężkie fregaty. E, technologia. Czy zdążę zająć daną kolonię, czy ona już się... Już bardzo ma... Nieźle. Tutaj mamy... No, będzie trzeba ją nawrócić jeszcze. Ne, nie mam wątków. We lost. Steiermark. Linz. Szkoda. Jak widzicie, nasze dochody są całkiem niezłe. To więc polecam. O, wy macie pistolety. No nawet fajnie wyglądacie z tymi pistoletami, trzeba przyznać. Ale... Czy będziemy się bawić w kółko Maciejów? Przejmiemy tą kolonię? Możemy. Czy nie bardzo? Bo nie wiem. Okej. Czy mógłbym przejąć tą kolonię? Borem kolonii. Size kolonii. Kłe. No spadły nam trochę dochody. Ale tutaj będzie chyba jakiś unreścik. Czy nie? Mm, nie. Okej, idźmy pomóc naszym wojskom. Ale nieźle ich mucimy w górach. Yy. I okej, idziemy na kolejne forty. Oni się wycofują na północ. No idealnie tutaj jeszcze na tych wylecimy. Fajnie się gra tymi minacjami. Nie wiem, czy słyszeliście, ale... Pff, spoko. Jak ja to lubię. Tutaj włazicie do fort i patrzcie, o! Fajnie, jep. Nie, jest nowa. Halo, armia. Będzie nowy dodatek i to bardzo fajny moim zdaniem. Dlatego, że wreszcie e, coś się poprawi w religii koptyjskiej, czyli tej niedocenianej religii przez Paradox.
Tak wreszcie tak długo na to czekałem. Tak mi się teraz z Etiopią zagrać. Tak jestem na to nahypowany, że... Chyba zrobię jakąś taką fajną sz-, e, serię z Etiopii, jak wyjdzie ten dodatek. Ja jako burżuj za-, e, kupuję wszystkie dodatki. E, żo-, e, wszystkie muszą być moje. Złapię wszystkie oczywiście. Okej, Czaraka nieźle już wygląda pod naszym kolorkiem. Czarka. Zmierzmy w tej prowincji wszystkie nasze wojska. I tak rekrutowałem taki stack armii na jednej prowincji. Trochę to było długie i męczące, muszę przyznać. O, fajnie, dostaliśmy traficy. Mm. I okej. Coś możemy zbudować. Na dwie... Trzy budynki, jak widzę, katedry. Katedry cisnę. Hmm. Memlu się... Memlu się nie buduje. Mm. Iście fascynujące, jak do tego mogło dojść. Tam aż czterdzieści cztery dukaty się wyciąga. Czyli mm, na, e, na propsie. Pewnie chcą nas tam zmiażdżyć. Conversion successful. I okej. Czemu nie mogę? Aha, okej, nie mogę wysyłać. Dobra, mm, kolejna prowincja, która tutaj trzeba nam wrócić. No trochę taka gorsza, ale wolę już się, się pozbyć tej łatki. Wolę, żeby nasz protestantyzm pięknie wyglądał. A tutaj było coś. Nam wybuchło. Eee, mm, co? Kazak Aggression. Hehehehe. Ciekawe, co wybrać. Chyba nie chciałbym, no. Bardziej szanuję kozaków niż Austrię. No taka prawda. Ty nagrabi, nagrabiłaś sobie Austrię, że ja tak uważam. Jesteś po prostu shitem. Jak to nawet niedźwiedź zaczął grać, no to... Za ile dojdziesz? piętnastego? A to ty tutaj już tutaj idź. Ciekawe, czy będzie stack w górach nad tymi murzynkami. Takimi afrykańskimi. E, amerykańskimi. Okej. Idziemy dalej. Tutaj mają swoją świątynię. Piękną. Jak zawsze. Co od nich będę chciał brać? Wszystko.
Futro. Futro jest bardzo ciekawym. Okej. Mogę militarną? Militarną muszę nadgonić, ale też to dużo mi da, plus jeszcze lider z, no, na Unkipu. Czyli i mamy zmaksowaną ideę. Ile teraz mnie to będzie kosztować? czterysta pięćdziesiąt pięć. Całkiem tanio. E, trzeba przyznać. To więc moim zdaniem się to opłacało wykonać taką operację. I okej, jak to dalej wygląda? Mamy zmaksowane, e, takie idee <laughs> e, arystokratyczne, więc mogę wziąć... Mm, nie. To. To jest epickie, jeżeli podbijamy w jakimś tam innym regionie świata. To jest tak epickie. Better Ratio over Time i Aggressive Expansion Impact. I chyba to sobie wezmę przed wojną z Osmanami. Nie ma żadnych dobrych e, bitewnych. Może mam Power Recovery. To jeszcze jakoś i to jakoś to wygląda, ale reszta to bieda z nędzą. Ech, nie chcę tutaj mieć. Tutaj będę musiał się z tymi kilkoma tysiącami użerać. To ja będę chciał od szanownej Czaraki, to ja nie wiem. Ech. Tutaj trzeba będzie uderzyć też w Wielką Bret-, e, Brytanię. Chciałem już powiedzieć Brytanię. Brytanię. Mm, Nie wielką, tylko żałosną moim zdaniem, ale do tego możemy przejść później, e, do dyskusji. I okej. Kolejny piękny fort stoi. E, nie fort, tylko katedra. Ona daje nam misjonary Stręcza, to fajnie ją sobie postawić w Mekce czy gdzieś indziej. Ciekawe, czy my wygramy. To sobie sprawdzę. Bo mnie już nerwia, że oni mi to wszystko odbijają. Wygrywamy. I to jak? My ich rozstrze-, e, rozstrzelujemy. Rozstrzelujemy. Ech. Nie posz-, nie poszło, nie poszedł żaden iście imponujący stack wipe. Hmm, ale nie trzeba być wybrednym.
Mm. Rewolt, ale gdzie? Berlin? Nie ma chociaż Berlin. I tak masz tam sto autonomii, czyli wolę, żebyś miał tam mniejszą, mniejszy unrest, niż później się e, walić z tymi iście fajnymi buntami. Ale buntownicy to buntownicy. Niby wiedzą, co chcą, a tak naprawdę nie wiedzą. Uuu. Jak to nie możemy nic więcej zbudować? Halo. Szkoda. A zadewlo... A mogę tutaj sobie podnieść. W sumie zaraz będę miał sta- e, tego. Sobie trochę... No dobra, sobie trochę więcej wpakujmy. Żeby Warszawa była zielona. Wiem, że dużo punktów teraz zmarnowałem, ale jak widzicie, na nic innego nie mam dyplomatycznych, jedynie na aneksację. Tutaj mogę już sfabrykować claima na coś innego. Czy może im coś... A może coś im bardziej wrednego zrobię. I okej, jak to wygląda? Hmm. Bardzo pozytywnie. Tutaj mogę sobie zrobić... Może sobie puszczę jednak. Ja tutaj by... Mało bardzo, ale wiecie, grosz do grosza zbierze się kokosza. E, w Kijew trzeba wybudować, w Kijowie. Nie wiem, dlaczego mówię na to Kijew. A co sobie teraz boostujemy? Czemu to, to mnie nie, nie informuje? Dlatego się dzieją takie patologiczne sytuacje, że im wybuchają bunty i trzeba będzie oblegać. Oni nawet nie mają armii. Takimi są płodami. Kolejna prowincja padła. Kolejne nawrócenie, wspaniałe. I mam tutaj kolonię na, następną, nam się wybudowała. Pięknie. Chce mi się rzec. Pięknie, chce mi się rzec. Tutaj już nie będę po, e, wysyłał żadnych kolonistów, tak to nazwijmy. Musimy tutaj... A, tutaj mój super mega wrąbisty wasal już zaczął to sobie... Mm, żal mi Foxa, ale wiecie jak jest. Zaczął już sobie to kolonizować, czyli ten obszar mogę już sobie odpuścić i bardziej się skupić już na tym obszarze. Ostatnia prowincja, którą e, będę teraz kolonizował, tutaj jedynie może te wysepki, ale wy później idziecie tutaj to wyrżnąć wszystko w pień.
Mm, mają tutaj chyba buntowników. Jeden tysiąc niech tu idzie. Colony Self. Pięknie, koloni-, e, kolejna kolonia urosła. Możemy ideę brać. Nie ma, tutaj chyba nic nie będę korował, bo to się stanie moim państwem. Ideus Wól by mi się bardzo przydał. Ach, pięknie. Pięknie patrzeć, jak nasi wrogowie upadają. Ale kiedyś to tak naprawdę wam powiem, że granie w Europkę było bardziej zaskakujące, zabawne, dlatego że się mogliście na wszystko blobować. Co było całkiem niezłym przeżyciem. Okej, wszystkie mam tutaj nakazane. Colony Self kolejna. Do tej piątki poproszę. I okej. Niedługo będę wypowiadał wojnę Kamczadalcom. Od kogo mogę zwrócić tutaj za, za chwilę? A, szesnaście tysięcy. Może byś zbudował wojska, kretynie, ale... Okej, Hunako. O jednej prowincji, a, już idą. Dzielne chłopaki oblegać. Chyba z Meksykiem już mogę przestać. Wracać do domu. Musisz gdzieś indziej wysłać nasze piękne żądania. Pokoju, szczęścia, radości. Yy, budyneczek do handlu. A, nie możemy, bo wymiana kultur. Ale to jest zrozumiałe. Wiedeń, ale tutaj nie mam nic ważnego. Tutaj mogę coś zbudować. Kijów. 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 Fort powinienem poulepszać. A, jak ja kocham takie mieć dochody i takie duże państwo. Powinien zrobić taką tabelkę, gdzie się najbardziej budynek opłaca stawić. Okej. Okay. Co mogę tutaj zbudować? Może jakiś fort rozwinąć? To byłby niegłupi pomysł. Ech, to na, na początku w Warszawie. E, zawsze takie forty na stolicy stawiajcie, bo dłużej je oblegać po prostu. I macie większe szanse na powodzenie.
Yy. Możemy im zrobić taką fajną, malutką rzecz. Steel Maps, nie, nie, nie. Yy. Nie. Nie. Corrupt Official. To będę chciał im zrobić. Tro-, no trochę takie wredne, wiem, ale... O czego ja tu jestem? Okej. Mam już ko-, e, naszego wspaniałego pana. Na początku będzie mi zależało, żeby sobie brać wybrzeże. Pyk, pyk, pyk. Te, takie coś będę chciał. I teraz złoto. Tutaj mamy złoto. Tu. Czy ja mogę im cały kraj wtranżolić? Tego nie mogę jedynie. Te prowincje, żeby żaden imperialista ich nie zaczął od tyłu brać, hehe. Coś mi się... Nie, tylko characha. Nie masz więcej hajsu? Bzdura. U, ta prowincja była nawet bogata. Ja jak nie będę brał hajsu, mogę coś się brać. Ty, ty, ty. Nic tutaj nie jest ciekawego, czyli na następną wojenkę. A może... Okej, takie coś będzie fajnie. Mm, niech się nie... O bo... Ile? Wow. Ale to chyba mi się stanie kolonia. <laughs> Mam nadzieję. Poczekajcie, jak tutaj było? Tutaj mi się stworzył Meksyk, czy nie? Jak coś, to wypuszczę sobie tutaj murzyńskiego wasala. Najwyraźniej. Fine. A pile of gold. Dostaliśmy achievementa. Chyba to muszę skorować. Już zapomniałem. To więc, żeby nam cały kraj nie wybuchł, to... Jakąś prowincję... Wy, was nie... Nie, nie, nie. Cusco tutaj było duże. <sighs> Zwa-, e, zwarzywiłem, muszę przyznać. Ale to powinno chyba stać się moją... Nie, czyli się nie stanie. God damn right.
Czyli tutaj będę musiał Cusco wypuścić, żeby... A co to jest? Eee. Co to... Co? Co to mi daje? Oligarchik Republiki. Nie chcę być republiką, to jest dziadowe. Nie, nie, nie. A, czyli muszę tutaj Cusco wypuścić. A później to sobie to zjem i oddam. I okej. Mm. Tu... Halo, co to będzie? Wasal, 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 wasal. Nie, nie mówcie mi, że protektoraty. Ech, chyba muszę, chyba będę musiał jakoś to przetrwać. Nie wiem, czy to się będzie szybko robiło, czy wolno. Klercz. Mm. Nie mogę. A w sumie Cusco zrobię, żeby tylko nie wybuchnąć. I później to... Zjem to? Tak, chyba tak zrobię. Albo inaczej to sobie zerwę. No nie pomyślałem. Powinienem mieć to. Moim zdaniem powinno się od razu robić ten... Nacja, ale okej. Niech wam będzie. Ile mam w ekstensji? Na granicy. Na granicy. I okej. O najtańszych. Chyba mi się tutaj stworzy ten. Portugiz. A, dziwnie. To chyba tutaj mi się stworzy, jeżeli to mi się okuruje, to będzie się korowało. Hmm. Dwa lata. Tutaj mi się stworzy nacja. Co mi teraz chce wybuchnąć? Teraz chce mi wybuchnąć. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. A gdzie ja patrzę? Połowa kraju. Okej, to sobie przytrzymamy. I chyba widzę, że nasz, że odcinek ma dwadzieścia siedem minut i był wasz kochany, lubiany, cierpiany, niezniszczalnik. Tutaj byliście wy. Na razie.